Dobra, Maćku, raz mówisz, że moje życie ma znaczenie, potem mówisz, że nie ma znaczenia, potem, że ma niewielkie znaczenie. Tak samo z sensem. Raz, że życie nie ma sensu, potem, że życie ma sens. Jak chcesz mi coś powiedzieć, to powiedz mi to tak, żebym zrozumiał. Bo nie wiem, czy mam wstawać z łóżka, czy to nie ma sensu i lepiej zamówić se Uber Eats, zwalić konia i leżeć dalej. Odpisz. Zapnij pasy, pożycz niezawodny długopis od Testovirona i rób notatki. Założenia. Jeżeli cokolwiek ci się nie zgadza na etapie założeń, to daj znać. Nie idź dalej. Musimy zrozumieć założenia i nauczyć się ich jak tabliczki mnożenia. Dobra wiadomość jest taka, że jak założenia będziemy mieli w małym palcu, to już będziemy nie do zatrzymania. Tej siły już nie powstrzymacie. Każdy ma swoją perspektywę. Każdy ma swoje doświadczenie w danym momencie i jest ono prawdopodobnie unikalne. Nikt nie ma takiego samego. Jeżeli coś gdzieś jest, jakiś problem, to trzeba zacząć od tego, że jakieś przyczyny sprawiły, że każdy gracz na planszy ma teraz swoją perspektywę, której sobie nie wybrał. Nie gniewamy się za to, że ktoś jest spierdolony, ani za to, że być może my jesteśmy spierdoleni. Każda perspektywa przychodzi z pakietem ocen, opinii, preferencji, pragnień, potrzeb, których również nikt sobie nie wybrał. Gniewanie się za to jest dowodem na bycie spierdolonym. Czyli jeżeli gniewasz się i narzekasz i masz pretensje za to, że ktoś zrobił coś, chce czegoś, uważa coś, jest jakiś, to ty jesteś spierdolony, a czy ten ktoś jest spierdolony, tego nie da się zweryfikować na podstawie tych przytoczonych ogólnych danych. Jak już zaakceptujemy, że świat, który się nam teraz wydarza, jest jaki jest i wszelkie narzekanie, gniewanie, jęczenie jest marnotrawieniem energii, to możemy się zastanowić, co ze swoją zaoszczędzoną energią możemy zrobić. Możliwości jest tak wiele, że można poczuć paraliż, który zamieni się w bierność i stagnację. Nie popełniajmy tego błędu. O ile strategiczne siedzenie na dupie, zamknięcie oczu i dumanie może być bardzo wartościowe, o tyle strategiczne oznacza już intencję i decyzję, a nie odkładanie intencji i odkładanie decyzji. Intencją tego nagrania jest zainspirować Cię do tego, żeby jedną intencją rozpocząć cykl intencjonalnego życia i nigdy już z tej intencji nie wypaść. Możliwości jest nieskończenie wiele. Od przeżycia do zajebania się tu i teraz. Nie polecam, ale rozumiem tych, którzy podjęli taką decyzję. Sam byłem kiedyś o jakieś siedem kroków od takiej decyzji i o ile w porę wysiadłem, to ewidentnie widziałem, dokąd ten pociąg zmierza. Zauważmy, że każdy wybór, który realnie rozważamy, coś nam daje i nie da się zweryfikować, który wybór będzie najlepszy. To by wymagało podróżowania w czasie. A jeśli nie jesteś doktorem Brownem ani Martym McFlyem, to możesz odpuścić wizję gwarancji, bo jej nie znajdziesz.
Are you Jesus Christ come back to earth.
Zamiast tego możesz sobie pozwolić na podjęcie kalkulowanego ryzyka i pozwolić, by proces sprawił, że będziesz w tym spekulowaniu rzeczywistością coraz lepszy. Jak zrozumieliśmy, że gniewanie się na to, że czegoś chcemy, jest objawem spierdolenia, a my już nie chcemy być spierdoleni, to możemy skupić się na zrozumieniu, dlaczego tego czegoś chcemy i ewentualnie, czy jest jakiś inny sposób osiągnięcia tego czegoś. To jest punkt odniesienia do innych alternatywnych wyborów i dzięki temu bezpieczny punkt wyjścia do naszej analizy. Pamiętajmy też, że matematyką możemy pomóc sobie opisać dane zagadnienie, ale nie jesteśmy w stanie przeanalizować wszystkich czynników, gdyż jesteśmy tylko małą, acz nieodłączną częścią wszechświata i jest możliwe, że jak złamię sobie nogę i będę miał depresję, to zostanę ekspertem od złamanych nóg i depresji i pomogę wielu ludziom, którzy też mają złamane nogi i depresję. I jest też możliwe, że nie zostanę ekspertem i będę obciążeniem dla moich najbliższych, którzy przeze mnie też wpadną w depresję i połamią sobie nogi. Oczekiwania same w sobie są bardzo przydatnym narzędziem. Jak jestem głodny, to oczekuję, że jak się najem, to prawdopodobnie będę się lepiej czuł. I jak będę pracował, to oczekuję, że będę prawdopodobnie mógł sobie kupić jedzenie. I jak będę się dobrze uczył, to oczekuję, że prawdopodobnie będę miał pracę i zarobię na jedzenie. Nieracjonalne oczekiwania są źle użytym narzędziem. Tak samo jak nożem można zabić, bo jesteś wolny, a możesz nim pokroić chleb i go rozdać głodnym, tak samo oczekując, że na sto procent będzie tak, jak myślisz, indukujesz swoje cierpienie, zapewniając sobie rozczarowanie. A umiejętnie zarządzając oczekiwaniami i ryzykiem, jesteś przygotowany na każdą opcję. Niczego się nie boisz, żyjesz pełnią życia i o to nam tu kurwa chodzi. Przykład numer jeden. Moja żona nie jest ze mną szczęśliwa. Kiedyś było jej dobrze, teraz jest źle. Chcę ją zabrać na Seszele, żeby znowu była szczęśliwa i żeby znowu było dobrze. Zanim otworzysz swoją redpilową mordę i zaczniesz jęczeć, że nie możesz tak myśleć, nie znasz zasad gry, to przypomnijmy sobie, że założenie było takie, że dzisiaj nie będziemy jęczeć, będziemy się starali zrozumieć. I sam jestem zadeklarowanym redpilowcem. Natomiast z pigułami jest tak, że każdy ma po nich inną fazę. Dla mnie treść tego filmiku to czysty red pill, ale tak jak założyłem, każdy ma swoją perspektywę i swoje opinie, których sobie nie wybrał. Czy zabranie nieszczęśliwej żony na Seszele może sprawić, że znowu będzie szczęśliwa? Czy dzięki temu jest możliwe, że ty też będziesz szczęśliwy? Jest możliwe. Kwestia szczegółowych założeń, szczegółowego kontekstu, to jest jak bardzo aktualnie żona jest nieszczęśliwa, jakie jej potrzeby nie są spełniane, jak ewentualnie wyprawa na Seszele może wpłynąć na żonę, na męża i tak dalej. I nie ukrywam, że ten przykład jest inspirowany realnymi wydarzeniami i sytuacja nie jest aż tak nietypowa, bo poniekąd jest ilustracją typowego syndromu nice guy czy nieautentycznego people pleasera.
Zróbmy to metodologicznie, zgodnie z założeniami. Jest możliwe, że po wyprawie na Seszele żona zacznie doceniać męża i będą żyli razem długo i szczęśliwie. Ale jest mało możliwe. Każdy spekuluje i kalkuluje i wymyśla swoje predykcje po swojemu. Na tym polega zabawa. Ja to szacuję na mniej niż jeden procent, ale co ja tam wiem? Jestem tylko ulubionym młodym człowiekiem pana Wanksa, studiującym niegdyś gambling w Anglii. Co jest bardziej możliwe i optymistyczne, to to, że po wyprawie na Seszele żona nie będzie szczęśliwa, ale w związku z tym, że mąż już tyle razy próbował ją uszczęśliwić i wszystko jak krew w piach, jest możliwe, że odpuści i zaakceptuje, że albo ten temat jest spalony, albo on musi głębiej przyjrzeć się sobie i spróbować totalnie innego podejścia. Mój szacunek ludzi ulicy to pięć procent. Około dziewięćdziesiąt cztery procent, sto minus jeden minus pięć równa się dziewięćdziesiąt cztery, to stagnacja, bierność i przespanie swojego życia w tym kryptouzależnieniu. Po Seszelach może na chwilę będzie lepiej, potem żona znowu będzie niezadowolona, to mąż znowu będzie próbował ją zadowolić i tak do usranej śmierci się prześlizgną, tak jak większość ludzi się prześlizga. Na święta się przytulimy i stłumimy nasze głęboko niezaspokojone potrzeby, na chwilę uciekniemy w robotę, w dwa piwka i wygadanie się komuś lub ponarzekanie na naszej klasie. I se umrzemy. Alternatywa to umrzeć tu i teraz. To jest zawsze alternatywa. Alternatywa uwalniająca i stymulująca sprawczość. Bo jeśli zakładasz, że każda opcja jest lepsza niż zabić się i widzisz kursy, to może zastanowisz się, czy może jest jakaś inna alternatywa. Oczywiście, że jest. Jak już ustaliliśmy, jest nieskończenie wiele alternatyw. Zamiast zabić się i zabrać żonę na Seszele, można nie zabić się i nie zabrać żony na Seszele. Jeżeli się zabijesz, to nie będziesz już mógł zabrać żony na Seszele. Aczkolwiek, żeby nie było tak smutno, to jeżeli zabierzesz żonę na Seszele, nadal będziesz mógł się zabić. Tak jak w jedzeniu i posiadaniu ciastek, kolejność ma znaczenie. You can't kill yourself and take your wife to Seychelles too. Zamiast zapytać żony, czy chciałabyś ze mną polecieć na Seszele, możesz zapytać, dlaczego jesteś nieszczęśliwa? Albo czy czujesz, że jakieś twoje potrzeby nie są spełniane? Możesz zapytać, ale to raczej nic nie da, bo ona pewnie sama nie ma pojęcia, ale na tym też polega zabawa w życie. Ważniejsze pytanie to, dlaczego szczęście żony jest dla mnie tak ważne? Jaką moją potrzebę to spełnia? Jak mogę spełnić tę potrzebę w alternatywny sposób? Jak już sprawdzisz z tyłu podręcznika odpowiedzi, że chcesz spełnić swoją potrzebę bycia liderem i możesz być liderem gdzie indziej i że lepiej podać się do dymisji niż być liderem, który otrzymuje wotum nieufności, to nie przejmuj się, że nie znałeś tych odpowiedzi. Na szukaniu tych odpowiedzi polega zabawa w życie. Tego się tutaj uczymy. I jak znajdziesz odpowiedzi, to pojawią się kolejne pytania, kolejne problemy i na każdego cwaniaka znajdzie się lepszy cwaniak.
Jest okej, że leżysz w łóżku i nie chcesz z niego wstawać. Jest okej, że żona cię nie szanuje, a ty boisz się odejść lub zapisać na terapię. Jest okej, że jesteś alkoholikiem i boisz się wytrzeźwieć i pójść na A A.
A a akcja za mało lata, marzenia były piękne.
Jest okej, że marzenia były piękne i przestałeś je realizować i boisz się do nich wrócić, a mniejszych ci się nie chce. Jest okej, że nie masz telefonu, ale też jest okej, żeby zapytać się siebie, jakie są alternatywy. Jest okej, żeby nie odpowiadać, ale jest też okej, żeby odpowiedzieć w komentarzu, dać łapkę w górę i suba.
Tak rzadko mam do powiedzenia coś, co mówić warto, a teraz na sto procent jestem tego pewien. Kluczem do szczęścia, jakkolwiek słabo by nie brzmiało, to to przestać robić problem z czasu, który się nie dzieje. A to proste przecież, jo, taką mam nadzieję. Do siebie weź tę lekcję, bo następne nie będzie. Świat jest misternie skonstruowanym ścierwem, lecz od ciebie chcę ciebie i nic więcej. A.